Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu, jest trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a to jest Energy Drink. Nazywam się Wojciech Jakóbik i zapraszam. Najważniejsze informacje z trzeciego lipca dwudziestego czwartego roku to: według press kropka p l Ministerstwo Klimatu i Środowiska unieważniło przetarg dotyczący przygotowania i realizacji ogólnopolskiej kampanii edukacyjnej na temat energetyki jądrowej. Powodem unieważnienia konkursu ofert jest nieprzyznanie środków publicznych resortowi. Konsultacje międzyrządowe Polska-Niemcy z drugiego lipca były okazją do rozmowy o odbudowie energetyki Ukrainy, o której wspomniał kanclerz Olaf Scholz podczas konferencji praso-, prasowej w Warszawie. Więcej wątków energetycznych nie było w oficjalnych wystąpieniach. Natomiast Polska i Niemcy mają koordynować dostawy ropy do rafinerii Schwedt w Niemczech przez naftoport w Gdańsku, yy, ale w planie działania przedstawionym po konsultacjach międzyrządowych nie ma wzmianki o derusyfikacji tejże rafinerii, w której udziały większościowe wciąż dzierży rosyjski Rosnieft. Equinor i Polenergia poinformowały, że podpisały umowy na transport i instalację fundamentów oraz morskich stacji elektroenergetycznych do projektów Bałtyk dwa i Bałtyk trzy. Prace na morzu w latach dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem wykona spółka Heerema Marine Contractors. Z kolei Orlen i Elektrociepłownia Zielona Góra z grupy kapitałowej P G E podpisały umowę na dostawy gazu ziemnego na dwanaście lat do dwa tysiące trzydziestego szóstego roku i do trzydziestu ośmiu terawatogodzin. W sumie punktem odniesienia ma być cena giełdowa oraz progi wolumenu. Kolejna informacja jest z Pulsu Biznesu. Pozdrawiam Magdalenę Graniszewską, autorkę artykułu. Puls Biznesu pisze, że konflikt akcjonariuszy polskiego i ukraińskiego zdusił wyniki właściciela cennych terminali paliwowych w Szczecinie i w Świnoujściu. Wydaje się, że polski akcjonariusz ucierpiał bardziej. Więcej w Pulsie Biznesu. Grupa E D F potwierdza swoje pełne zaangażowanie w zamiar wprowadzenia na rynek produktu S M R trzeciej generacji w odpowiedzi na spekulacje mediów o porzuceniu projektu Nuward. Ma jednak przerobić ten projekt ze względu na wyzwania techniczne i ekonomiczne.
Z kolei Amazon, amerykański, ma podpisać umowę na dostawę energii bezpośrednio z elektrowni jądrowej firmy Constellation Energy, jednego z największych operatorów energetyki jądrowej w U S A. W marcu kupił centrum danych przy reaktorach Susquehanna w Pensylwanii. Rosyjski dziennik R B C podaje, że eksport ropy Urals z Rosji do Indii sięgnął jeden przecinek sześć miliona baryłek dziennie w czerwcu. To wzrost o trzynaście procent rok do roku i dwa przecinek dwa procent miesiąc do miesiąca, a także historyczny rekord. Natomiast mieszanka Sokol zanotowała spadek o połowę ze średnio sto siedem do sto pięćdziesiąt dwa tysiące do pięćdziesięciu jeden tysięcy baryłek dziennie. Dzisiaj Władimir Putin odwiedzi stolicę Kazachstanu, Astanę, na szczycie Szanghajskiej Organizacji Współpracy zwanej Antynato. To wszystkie informacje na dziś. Następny Energy Drink już jutro. Zapraszam do śledzenia i e, widzimy się następnego dnia. Do zobaczenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.